10. kolejka wirtualnej Ekstraklasy. Mamy dwa klasyki. Na pierwszy rzut oka ciekawsze będzie starcie Legii z Lechem, ale gdy spojrzymy na tabelę, zdecydowanie bardziej istotny będzie mecz Widzew Górnik. Od trzech kolejek w meczu z udziałem Pogoni nie padł żaden gol, oby w starciu portowców z Piastem się to zmieniło. ŁKS Warta, Zieloni w strefie spadkowej, rywal jak najbardziej w ich zasięgu, ale łodzianie ani myślą powtórzyć historię i pożegnać się z elitą po jednym sezonie. Po godzinie gry Tejan przedarł się z lewej strony i z ostrego kąta zmieścił piłkę w bramce. Warta znowu nieznacznie, ale przegrywa kolejne spotkanie. Zagłębie Ruch. Miedziowi czarują od początku sezonu, a pokonanie Lecha w Poznaniu jeszcze bardziej ich uskrzydliło. Co prawda to niebiescy, tradycyjnie już za sprawą Nowotnego, objęli prowadzenie w 11 minucie, ale to był tylko falstart gospodarzy. Do wyrównania po kilku minutach doprowadził Kurminowski. Również on w 33 minucie pokonał Stipicę i tym sposobem szala zwycięstwa wychyliła się na drugą stronę. Tuż przed przerwą Kacper Chodyna obrał sobie pozycję i płaskim strzałem podwyższył na 3-1. Przy okazji drugą asystę zaliczył Marek Mróz. To już druga połowa i koncert Zagłębia trwa dalej. Mróz asystuje po raz trzeci, a Dawid Kurminowski zapisuje sobie na koncie taką samą liczbę bramek. W Lubinie jesteśmy świadkami pierwszego hat-tricka w tym sezonie. Jego zdobywca oczywistym piłkarzem kolejki. Natomiast przewagę miedziowych w 65 minucie najlepiej podsumował Mateusz Wdowiak. Ruch w tym meczu zaczął strzelanie i finalnie także skończył. Adam Wlkanowa w taki sposób ustalił wynik na 5-2. 7 goli. Takich meczów w tym sezonie zdecydowanie nam brakowało. Zagłębie pewnie zdobywa kolejne punkty. Widzew Górnik, lider kontra jedna z lepiej spisujących się w ostatnim czasie ekip. Każdy każdego może tu zaskoczyć i obie strony za idealny moment uznały ten zaraz przed gwizdkiem kończącym grę. To pierwsza połowa, Podolski do Kapralika nie przeciął tego Ibiza i Słowak strzela bramkę do szatni. A to z kolei sama końcówka, gdy wydawało się, że Górnik wywiezie komplet punktów z Łodzi, Nascimento strącił wrzutkę Terpiłowskiego pod nogi Sancheza i napastnik Widzewa nie mógł spudłować. Lider rzutem na taśmę ratuje punkt. To się musi podobać. Determinacja do samego końca przynosi efekty. Górnik wyjeżdża z zaledwie jednym oczkiem. Legia Lech. Do największego klasyku ostatniej dekady Kolejorz przystępuje po porażce z Zagłębiem, gospodarze po remisie w Mielcu. Nawet bez tego jedni i drudzy są głodni wygranej w tak ważnym pojedynku. To 23 minuta, Josue swobodnie wszedł w pole karne z prawej strony, technicznie przymierzył i pokonał Mrozka. Legia wychodzi na prowadzenie. W 40 minucie Kun zgubił piłkę na lewym skrzydle, ale zgarnął ją Marc Gual. Hiszpan sam pociągnął akcję i pewnie ją wykończył. Doskonale jednak pamiętamy, czym poprzednio skończyła się dla stołecznej ekipy dwubramkowa przewaga, więc jeszcze nic nie wolno stwierdzić. Zwłaszcza że w 63 minucie ostrzeżenie gospodarzom dał Filip Szymczak. Ostatni kwadrans, w akcji znów młody napastnik Lecha, obrońcy stoją jak wryci, a Szymczak robi swoje.
2-2 przy Łazienkowskiej. Filip Szymczak strzela jak na zawołanie, a Legia drugi raz z rzędu trwoni dwubramkową przewagę. To jest po prostu nie do pomyślenia. Co by nie było, szlagier, chociaż znowu nie został rozstrzygnięty, tym razem przyniósł należyty poziom. Puszcza Jagiellonia. Goście to jedna z tych drużyn, od których fani raczej nie oczekują fajerwerków, byleby tylko zacząć wygrywać. Przeciwko Beniaminkowi przyszło się namęczyć, ale wreszcie po upływie godziny gry sposób na Zycha znalazł Nene. Tym samym 3 punkty jadą do Białegostoku. Raków Stal. Taki mecz musi przyjść w każdej kolejce. Tym razem doświadczyliśmy go w Częstochowie. Gdyby tak wziąć choć jedną bramkę z poprzedniego meczu Stali do tego, już byłoby znacznie atrakcyjniej, ale niestety i w tej kolejce mamy 0-0. Śląsk Korona. Jeśli przez ostatnie kilkanaście sekund pogadanki o meczu Rakowa ze Stalą zatęskniliście za bramkami, to już spieszę z pomocą. Zaczynamy w 6. minucie, tak jak przeciwko Cracovii, jako pierwszy dla Śląska trafia Samiec Talar. Upłynęło 10 minut, ten sam zawodnik dostał podanie od Nahuela, przyłożył z pierwszej piłki i podwyższył na 2-0. Asystujący przy tej bramce kontynuował koncert gospodarzy w 24 minucie. Wrocławianie bezlitośnie wykorzystują błędy Korony i wbijają bramkę za bramką. Kto myślał, że w pierwszej połowie na tym się skończy, ten się przeliczył. Kolejnego gola w 38 minucie dołożył Exposito, choć w tej akcji wszystkie oczy na asystę Nahuela Leivy. Z kolei przedziwną asystę w drugiej połowie zaliczył Olsen. Chciał wypuścić sobie piłkę, nie wyszło mu to do końca, ale Exposito wszystko naprawił. Hiszpan zaraz obok samca Talara zapisuje sobie na koncie dublet. Śląsk w ciągu ostatnich dwóch meczów strzelił aż 9 goli. Korona dobitnie pokazała, z jakiego powodu jest outsiderem. Pogoń Piast. Minuty upływają, a bramek dalej nie ma. To już naprawdę jest frustrujące nie tylko dla fanów Pogoni, ale oto 80. minuta i jak zbawienie nadchodzi ten strzał Kulurisa. Pogoń wreszcie prowadzi. Grek uchronił nas w ten sposób przed brakiem goli, ale przed remisem bardzo byśmy chcieli. Nie trzeba było długo czekać na odpowiedź. Miłosz Szczepański zdążył jeszcze doprowadzić do wyrównania. Paradoksalne, w rzeczywistości Gliwiczanie notowali w ubiegłym sezonie remis za remisem. Teraz za ich sprawą to Pogoń notuje 7. podział punktów w tej kampanii. Radomiak Cracovia. Ewentualna wygrana gospodarzy może stworzyć arcyciekawą sytuację na podium. Pasy jednak chyba otrząsnęły się po wysokiej porażce ze Śląskiem. W końcówce pierwszej połowy Atanasow oko w oko z Kobylakiem oddał słaby strzał, ale bramkarz wypluł piłkę z powrotem i na raty Cracovia objęła prowadzenie. Radomiak szuka wyrównania w drugiej połowie. 56. minuta, obrona gości rozmontowana i Machado zaczyna mecz od nowa. Grzechem byłoby nie pójść w tej sytuacji za ciosem, to też chwilę później w pole karne wbiegł Żardel, Finezyjnym strzałem pokonał Hroššo i mecz zaczął układać się po myśli faworyta. Ten triumf udało się dowieść. W Radomiu, podobnie jak w Lubinie i Łodzi, nastroje wciąż doskonałe. Szlagiery na remisy, padł pierwszy hat-trick w sezonie, oczywiście nie mogło zabraknąć choć jednego 0-0. Tak minęła 10. kolejka wirtualnej Ekstraklasy. Na koniec września na podium trzy drużyny z równą liczbą punktów. Widzew i Zagłębie z identycznym bilansem, Radomiak wypada nieco gorzej. Podskoczył rozpędzony ostatnio Śląsk Wrocław, zaś Korona coraz bardziej się pogrąża. Cracovia i Legia chyba starają się gonić Pogoń pod względem liczby remisów. Po 5 goli na koncie ma już grupa 6 zawodników. Po tej kolejce dołączyli do niej Exposito i Szymczak. Za nimi równie duża grupa z jednym golem straty. W niej chociażby król strzelców poprzedniego sezonu czy MVP tej kolejki. W tym materiale to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie na Wirtualnych Ligach.